Jeśli dwudziestego siódmego lutego dojdzie do podpisania jakiegokolwiek porozumienia na linii związki rolnicze-rząd, będzie to katastrofalna porażka strajków rolniczych. Zarówno gospodarczo, jak i społecznie. Dlaczego? Ponieważ od kilku dni władza i media nastawiły narrację, że mówimy odnoś-, o, o rekompensatach. tysiąc złotych, tysiąc pięćset złotych. Ale to nie są nasze postulaty. Nasze postulaty są dwa. Likwidacja Zielonego Ładu i ogarnięcie sytuacji z niekontrolowanym przejazdem towarów rolno-spożywczych spoza granic Unii Europejskiej. To są nasze postulaty. A nie kolejna pomoc publiczna, która ma spłynąć do rolników. Jeśli zgodzimy się na jakąkolwiek jałmużnę w tym momencie, przegramy. Przegramy na wielu płaszczyznach. Strajki całkowicie się wyciszą. O to chodzi władzy. Po drugie, stracimy poparcie społeczeństwa, ponieważ informujemy już od ładnych kilku tygodni o tym, dlaczego strajkujemy, a tu będzie całkowita zmiana narracji. I o to też chodzi władzy, żeby znowu nas skłócić. Najpierw rządzący muszą podjąć jakiekolwiek kroki ustawodawcze, uchwały, ustawy, rozporządzenia, które pozwolą nam im zaufać, że oni cokolwiek robią w tym temacie. Bo dzisiaj nie dzieje się nic. Nie ma żadnych projektów, nie ma żadnych rozporządzeń, nie ma praktycznie żadnych głosów w Sejmie odnośnie sytuacji rolników. My się odbijamy od Ministerstwa Rolnictwa, parę groszy dorzuci premier, oni się politycznie między sobą non-stop biją, kto ma większą winę, a nasze sprawy nie są załatwiane. W żaden sposób. I naprawdę każdemu radzę spojrzeć na tą sytuację chłodno, trochę z innej perspektywy, usiąść i obejrzeć sytuację z boku. Od kilku dni robimy wszystko, co chce władza. Oni są non-stop krok przed nami. dwudziestego wypływa data dwudziesty siódmy, Warszawa. Nikt nawet nie wie, kto ją organizuje. Przez trzy dni jest totalny marazm. Ludzie nie wiedzą, czy jadą, czy nie jadą, jaką podjąć decyzję. Tak naprawdę dopiero w sobotę była decyzja, że jedziemy na Warszawę, bo musimy się jednoczyć. Ale zobaczcie, kto jest na czele organizatorów. To są osoby upolitycznione. Ja wam nie mówię teraz, czy wy macie jechać, czy nie jechać. Naprawdę rozważcie każdy czynnik. Jeżeli dojdzie do jakichkolwiek rozmów podczas tego protestu, muszą tam być wszyscy główni organizatorzy, wszyscy liderzy. Nie grupa dwóch, trzech panów, którzy są mega politycznie powiązani od lat. Kolejna sprawa. Zobaczcie, jak wygląda przebieg wydarzeń w ostatnich dniach. Mamy ogłoszenie infrastruktury krytycznej. Rolnicy lecą na granicę. A władza nic nie robi. Pani Ursula przyjeżdża w piątek, ogłasza wielkie pieniądze dla Polski. Sobota, niedziela.
Hasło rekompensat. Będą rekompensaty, będą fundusze K P O dla rolnictwa, naprawimy władzę. Całkowicie pomija się nasze główne postulaty. Jeśli teraz odpuścimy, tak naprawdę jesteśmy przegrani w następnych latach. Bo po nowych wyborach do Europarlamentu dopiero szykują potężne zmiany. Chociażby pakiet dziewięćdziesiąt procent ograniczeń gazów cieplarnianych. Teraz mamy pięćdziesiąt pięć procent. I już stękamy. A co będzie potem? Każdy będzie pamiętał, że sprzedaliśmy się za parę marnych groszy.